Witam wszystkich. Długo się nie widzieliśmy, nie słyszeliśmy się, może bardziej słyszeliśmy niż widzieliśmy. Tak tutaj chciałem pokazać Wam może kilka spraw, które tak ostatnio wypłynęły i też przedstawić całą tą ofertę, którą mamy do C F Moto osiemset i osiemset pięćdziesiąt i tysiąc. Tak na wstępie dużo mam takich pytań odnośnie jakiego węża używać na wylocie C V T. I powiem wprost, że na ogólnie wydawałoby się łatwy temat, nie jest do końca łatwy, ponieważ tych węży na rynku jest dużo, a warunki, jakie panują przy tym wężu, no, skłaniają, aby wybrać najlepsze rozwiązanie. Jest dużo takich typowych węży, gdy wpiszecie sobie na Allegro pojęcie snorkel albo wąż do snorkla. No i tutaj chciałbym <laughs> takiego węża z Allegro sto złotych za metr wąż do snorkla przedstawić. Jest tutaj taki kawałek, który mi został. I mam też tutaj obok węże, które ja stosuję. Wąż, który możecie kupić na Allegro za sto złotych za metr, okazuje się, że nie jest najlepszym wężem. Jest tam napisane, że jest do temperatury sto pięćdziesiąt stopni. No powiedzieć by, kurde, no spełnia wszystko, bo na tej głowicy może mieć tam sto dwadzieścia pięć w maksie. Ale jest jeden problem z nim. Drut, który jest tutaj zastosowany, jest bardzo twardy. Bardzo twardy. Ciężko prowadzi się tego węża, gdy się montuje go w kładzie. Teraz nawet go próbowałem tutaj delikatnie wygiąć. Nawet pod moją wagą nie ma bata. Ten drut jest tak twardy, że, że nie da się z powrotem okształcić w tym samym kierunku. Dodatkowo materiał, który tu stosują, być może jest odporny na temperaturę, ale jak to wiecie, każdy materiał ma swoje plusy i minusy. Może jest odporny, ale bardzo szybko się prze-, przeciera. Tutaj tego tak nie zobaczycie, bo tu jest specjalnie odcięte, ale już gdy go stosowałem, gdy go tam kilka razy próbowałem przeciągnąć, na jego powierzchni, czyli tutaj gdzie idą te druty, zaraz wychodzą dziurki. Dziurki, później te dziurki się powiększają i to coś kosztuje sto złotych za metr. Ma, jest pod pojęciem snorkel, wąż do snorkla, wyprowadzenia, ale uważam, że jest do kitu. Twardy i do tego bardzo słaba odporność mechaniczna. No i co? Wydawało się takie łatwe, nie? A jednak nie. Później na, zacznie, gdy tam się będzie to gdzieś ruszało w jakimś miejscu, a wiecie, kład ma duże drgania, to zacznie się to przedzierać, przedzierać, przedzierać. Gdy będziecie gdzieś tam w wyższej wodzie, już przez te dziurki wam będzie się dostawała woda, a za co za tym idzie, będzie do wylotu, do wylotu z C V T.
Wpływała ta woda i niszczyła pasek i wszystkie talerze. Odpowiedzią na to i na poszukiwania, uwierzcie mi, przeczesałem dużo, naprawdę dużo. Widziałem też dużo będąc u polskiego producenta węży. Niestety w Polsce nie ma węża odpowiedniego do naszych zastosowań. Są to proste zazwyczaj węże i jeżeli mają temperaturę, to są też węże takie organiczne, które ponoć pod częstym działaniem wody one też się będą biodegradować. Niestety rozwiązanie jest w Niemczech, jest trochę droższe. Jest to wąż taki jak tutaj. Jest dosyć w miarę, no jest o wiele, może nawet lepiej sprężysty. Ta sprężyna zastosowana tam w nim jest dużo bardziej elastyczna. Jest nawet, można kupić w dwóch grubościach, ale uwierzcie mi, ta grubość wystarczy. Jest tutaj, widzicie, dodatkowa powłoka na tych lamelkach, gdy jest przekładana, przekładany drut. Też stosowałem go, przecierałem go jeden o drugo, jedno o drugie i nawet do metalu i nie następuje ta mechaniczna, mechaniczne zużycie. Fajny wąż. Jest droższy od tego na Allegro, bo kosztuje sto sześćdziesiąt złotych za metr, ale powiem Wam, jest o niebo lepszy. Mam go zastosowanego u siebie tutaj na wylocie z C V T, który jest połączony tutaj snorkel. Ten snorkel, z tym snorklem wylatuje nam ciepłe powietrze, bo nieraz było, gdy jeździłem w terenie, to tutaj nisko zawsze potrafiło się wlać to, ta woda do wylotu z C V T, więc mam przeprowadzony sobie tutaj wąż, on sobie tutaj wychodzi i kończy się tutaj na snorklu. Uważam, że to jest fajne rozwiązanie na tą chwilę, bez wyciągania całej chłodnicy. Tutaj, jak może niektórzy nie znają moich rozwiązań, pod tym i pod tym mamy wloty do, po jednej stronie do boksa, a po drugiej mamy wlot na, do C V T. Te wloty robimy już na transparentnych wężach, też niestety niemieckiej, a nie polskiej produkcji. Ten wąż maksymalnie może wytrzymać sto dwadzieścia pięć, a ten wąż może wytrzymać sto pięćdziesiąt. Dlaczego tutaj na wlot do C V T i na wlot do boksa taki wąż, bo tutaj nie mamy blisko silnika i ta temperatura nigdy nie zostanie taka osiągnięta. I tak podsumowując, jakbyście chcieli taki zestaw, w którym chcecie sobie zrobić wyprowadzenie do wlotu C V T i do wlotu do boksa, to mamy tutaj w swojej ofercie taką ramkę. Z tą ramką dostajecie śruby i opaski oraz filmik na YouTube, jak to zamocować. Jest tutaj ponad metr węża, to tniecie sobie na pół i wkładacie to wszystko pod czaszę.
Można to zostawić pod czaszą i nic więcej nie modyfikować. Z wyglądu quad będzie jak standardowy, ale wlot do C V T i wlot do boksa będziecie mieć już pod samą czaszą. A jeżeli byście chcieli coś takiego, jak ja mam, czyli właśnie takie modyfikacje w po, e, taką typu Can-Am. Tutaj dokręcać sobie jedną i drugą stronę. Pod tymi osłonami są dziury, gdzie dopływa nam stąd powietrze i do wlotu C V T i do wlotu do boksa. Nie ma problemu, można wtedy kupić u mnie cały taki zestaw. Wtedy on się składa z tych dwóch osłon, z ramki, którą przerobicie sobie boksa, filtra i tych tutaj śrub i obejm metalowych. Jeszcze tak podsumowując to wszystko, właśnie doszedł ten trzeci aspekt wylotu z C V T. Uważam, że to wtedy ma największy sens. Wtedy macie jeszcze dodatkowo w takim zestawie dwa metry takiej rury, którą sobie przeprowadzicie od e, wylotu z C V T i zakończycie sobie tutaj takim snorklem. Ten snork, snorkel wygląda na tą chwilę w taki sposób. Jest demontowalny, jest na zwykłych zapinkach jak przy poszerzeniach. Te zapinki się odpina, wyciąga się go i macie tam już ten cały wąż. Tak samo jest montaż, więc jest to bardzo proste. I za tą chwilę ja tutaj w swoim quadzie mam wszystko wyciągnięte pod czaszę, mimo że nie mam wyciągniętej całej chłodnicy tutaj, bo po prostu nie chciałem. Chciałem po prostu mieć to w taki sposób zrobione. Cały czas mówimy też o tych akcesoryjnych, coraz więcej ludzi wymienia sobie stage. No to nie, zapomin- nie zapominajcie, że mamy w swojej ofercie stage. Dorzucę Wam wykres z hamowni, jaka jest poprawa momentu od dołu, od zera, po zastosowaniu takiego stage'a. Mam tutaj stage jeden, czyli na talerzu wariatora wymieniamy sobie sprężynę i zakładamy sobie akcesoryjne odważniki o innej gramaturze niż oryginalne. I można sobie zrobić w taki sposób, zakładając tego stage'a jeden i zmieniając <clears throat> ustawienie sprężyny na dużym talerzu tak samo, na bardziej agresywne, albo też wyrzucenie sprężyny oryginalnej i zastosowanie mocniejszej sprężyny i też ustawienia indywidualnie pod siebie, jakiego chcecie wstępnego napięcia tam na tym talerzu. Więc podsumowując, Mamy akcesoryjne tutaj wloty do boksa i do C V T. Mamy snorkla wylotowego, którego też możecie użyć jako wlot do C V T. Różnie każdy z nas jeździ do różnych, w różnych miejscach i różnorako się stosuje tego quada. Niektórzy jeżdżą tylko po polach, więc tego snorkla mogą sobie wykorzystać jako snorkla, który będzie wlotem do C V T. A możecie też dorzucić sobie wylot z C V T i przedłużyć go snorklem. Zapraszam, bo uważam, że na tą chwilę nasze zestawy znalazły wielu klientów, wszyscy są zadowoleni na tą chwilę. Cały czas, co tydzień ktoś coś zamawia. Wydaje mi się, że ludzie, którzy to biorą, są zadowoleni z efektu. Zapraszam Was i pozdrawiam. Trzymajcie się, hejka.